Dwie grupy próbowały siłowo przekroczyć granicę. SG publikuje film Kryzys migracyjny. Straż Graniczna, padł rekord prób nielegalnego przekroczenia granicy. Dwie duże grupy cudzoziemców próbowały w miniony weekend siłowo przekroczyć granicę polsko-białoruską, poinformowała w poniedziałek Straż Graniczna. Rzeczniczka tej formacji podporucznik Anna Michalska uściśliła, że w sobotę odnotowano rekordową liczbę prób przekroczenia granicy niezgodnie z prawem. Dodała, że w jej okolice zostanie skierowanych więcej żołnierzy. SG opublikowała też nagranie z próby siłowego przedostania się z Białorusi do Polski. Jak poinformowała Straż Graniczna, w miniony weekend doszło do dwóch prób siłowego forsowania granicy polsko-białoruskiej przez dwie duże grupy cudzoziemców 90 osób i 130 osób. Dzięki szybkiej interwencji funkcjonariuszy SG oraz żołnierzy udaremniono próby nielegalnego przedostania się osób na terytorium Polski, przekazała na Twitterze. Informację tę potwierdziła rzeczniczka Straży podporucznik Anna Michalska. Uściśliła, że weekend doszło do rekordowej liczby prób nielegalnego przekroczenia granicy. W sobotę mieliśmy rekord, jeżeli chodzi o próby nielegalnego przekroczenia granicy, bo było ich ponad 700. Przez 3 dni było prawie 2000 prób nielegalnego przekroczenia granicy, wyliczała. Straż Graniczna, w szpitalach jest 19 migrantów, w tym dzieci. Michalska dodała, że zatrzymano też 15 osób pomagających w nielegalnym przedostaniu się do Polski. Nawiązała też do upublicznionego przez SG nagrania z próby siłowego przekroczenia granicy. Są to zdarzenia niezwykle ciężkie dla funkcjonariuszy SG i żołnierzy Wojska Polskiego. Wygląda to wprost tak, że na patrol funkcjonariuszy i żołnierzy naciera grupa forsująca zapory techniczne i próbująca siłą wedrzeć się do Polski, powiedziała rzeczniczka. Na granicę polsko-białoruską zostanie skierowanych więcej żołnierzy. Obecnie na granicy pełni służbę 2,5 tysięcy wojskowych. Jesteśmy w kontakcie z Ministerstwem Obrony Narodowej, oznajmiła. Od sierpnia Straż Graniczna udaremniła ponad 17 tysięcy prób nielegalnego sforsowania granicy polsko-białoruskiej. We wszystkich ośrodkach Straży Granicznej przebywa obecnie ponad 1,5 tysięcy nielegalnych migrantów. W szpitalach jest 19 osób, 6 z nich to dzieci. Jeżeli chodzi o najmłodszych, to są zapalenia płuc, jedno dziecko z porażeniem mózgowym, przeziębienia, wyziębienia, wskazała rzeczniczka SG. Od 2 września w związku z presją migracyjną w przygranicznym pasie z Białorusią, w 183 miejscowościach województwa podlaskiego i lubelskiego, obowiązuje stan wyjątkowy. Został on wprowadzony na 30 dni na mocy rozporządzenia prezydenta Andrzeja Dudy, wydanego na wniosek Rady Ministrów. 30 września Sejm zgodził się na przedłużenie stanu wyjątkowego o 60 dni.